Witam w firmie TECH-PRIM. Pokażę zasadę działania zgrzewarki ręcznej impulsowej model HI. Zgrzewarkę włączamy do prądu. Włączamy przycisk zero-jedynkowy. Ustawiamy czas zgrzewania w zależności od grubości folii. Kładziemy woreczek na dolnej listwie. Dociskamy ramię. Nożem umieszczonym na górze zgrzewarki możemy odciąć nadmiar folii. Zgrzewarka model HI występuje w dwóch rozmiarach 600 oraz 750 mm. Po więcej informacji zapraszam na naszą stronę internetową www.tech-prim.pl.